W tym wideo dowiesz się, dlaczego większość traderów zmaga się z problemami psychologicznymi i jak je wyeliminować. Zapomnij o klasycznych poradach typu musisz pracować nad swoją psychologią. Pokażę Ci, jak podejście oparte na odpowiedniej technice pozwala uniknąć emocjonalnych decyzji i zwiększyć skuteczność w tradingu. Cześć, z tej strony Łukasz Gmachowski, jestem CEO firmy GrowUp Session i w tej firmie przeszkoliliśmy już ponad 2000 osób, pomagając zbudować im drugie źródło dochodu poprzez trading. Jeśli chcesz skutecznie handlować, oglądaj to wideo do końca. Psychologia vs strategia. Co jest ważniejsze? Wiele osób twierdzi, że trading w 90% to psychologia. To mit. Najważniejsza jest przewaga techniczna. Jeśli masz skuteczną strategię, psychologia staje się zdecydowanie łatwiejsza. Problem pierwszy. Brak solidnej strategii. Jeśli Twój system nie daje Ci pewności, wpadasz w pułapkę emocjonalnych decyzji. Problem drugi. Gonienie za ogromnymi procentowymi zyskami. Wielu początkujących traderów popełnia błąd, goniąc za ogromnymi zyskami procentowymi, myśląc, że tylko wielkie ruchy na rynku mogą przynieść sukces. W rzeczywistości kluczem jest konsekwencja i tak zwany procent składany. Nawet niewielkie, ale regularne zyski 1% dziennie mogą przynieść ponad 30% w skali miesiąca. Problem trzeci. Nadmiernie skomplikowana strategia. Początkujący traderzy próbują swingów, hedgingu, gry kontrtrendowej. Jedna powtarzalna strategia jest kluczem do sukcesu. Główne problemy psychologiczne w tradingu. Pierwsze, czynniki zewnętrzne. Brak pieniędzy. Jeżeli nie masz kapitału, chcesz szybko dużo zarobić. Przez to podejmujesz ryzykowne decyzje. Brak czasu. Jeśli pracujesz na etacie, to nie dopasowujesz strategii do swojego kalendarza. Zamiast spędzać godziny na analizie wykresów, możesz skorzystać ze strategii o wysokiej skuteczności, które wymagają bardzo małego zaangażowania. Na przykład strategia naszego edukatora Daniela Jaworskiego nazywana One Way. Czynniki wewnętrzne. Czas trwania trade'u. Trzymanie pozycji przez dni, tygodnie, miesiące powoduje olbrzymi stres. Zmienność rynku. Lepiej skupić się na aktywnych sesjach, jak Nowy Jork. Handel z trendem. Trading wbrew trendowi wymaga olbrzymiej kontroli emocjonalnej. Znajomość płynności pozwala unikać fałszywych ruchów i emocjonalnych decyzji. Budowanie strategii minimalizującej działania psychologii. Jak powinna wyglądać taka strategia? Czas trwania pozycji maksymalnie do końca dnia, optymalnie w jednej sesji, zmienność, wejście w transakcję w największej aktywności handlowej. Trading z trendem, zrozumienie płynności. Szukamy miejsc w kluczowych miejscach rynkowych. Skuteczny trading polega na powtarzalności i dyscyplinie, a nie na ciągłej zmianie strategii. Aby zwiększyć skuteczność, warto się skupić na sesjach o wysokiej zmienności, jak Nowy Jork. Pamiętaj, że najważniejsze jest zarządzanie ryzykiem, stosowanie parametrów do obecnej sytuacji na rynku. Przede wszystkim warto się skupić na wyznaczaniu kluczowych poziomów, na wykresie i analizie dynamiki cen. Ważnym elementem jest również zarządzanie ryzykiem, ustawianie stop lossów i take profitów. Podsumowując, nie eliminujesz problemów psychologicznych, pracując nad swoją psychologią. Eliminujesz je, budując skuteczną i przemyślaną strategię. Jeśli chcesz więcej dowiedzieć się na temat zarabiania z tradingu i stworzenia z niego drugiego źródła dochodu, to zapisz się na wydarzenie z pierwszego linku w opisie i przypiętego komentarza.